Dlaczego triathlon? To najpiękniejsza sportowa przygoda w moim życiu. W triathlonie możesz wszystko. Możesz startować w zawodach, możesz rywalizować, możesz spotykać wspaniałych ludzi. Tutaj jest czad, energia, jest słońce, są wyjazdy, no jest pięknie. Zdarzają się rzeczy niemożliwe. Nigdy nie przypuszczałam, że w wieku ponad 40 lat będę ścigać się, będę jeździć na zawody, będę wygrywać, stawać na pudle. No tutaj dzieją się rzeczy niesamowite, niemożliwe. I triathlon wydaje mi się, że jest sportem dla każdego. Można zacząć i odnosić sukcesy także, nie mając wcześniej do czynienia ze sportem takim zawodowym w ogóle. Jestem na to przykładem, bo zaczęłam uprawiać triathlon dosyć późno, bo prawie przed 40. Wcześniej nie miałam żadnego doświadczenia zawodowego, sportowego, a mimo wszystko widzicie, no, udało się zdobyć kwalifikacje na Hawaje, udało się wygrać wiele zawodów, więc cuda się dzieją w triathlonie. Nie podoba mi się wszystko. To, że poznaję niesamowitych ludzi, to, że jeżdżę na zawody, ale też taka codzienna rutyna treningowa. Mam 3 dyscypliny, każdą tak samo fajną i każdą tak samo lubię, bo jest i pływanie, i rower, i bieganie. Nawet jeżeli jednej dyscypliny nie mogę uprawiać z jakiegoś tam powodu, to mam dwie kolejne do wyboru, więc jest cały czas, ciągle coś się dzieje. Jest fajnie. Stop. Triathlon to sport dla każdego. Tutaj mamy 3 dyscypliny, każda ma niesamowitą energię i potencjał, w każdej można się odnaleźć i zatracić. I każda coś nam daje i każda coś wnosi. Co daje mi triathlon? Triathlon to całe moje życie. Tutaj jest pasja, energia, tutaj jest młodość. <laughs> Pościgając się, czujemy więcej energii, więcej radości. No, triathlon to czad. Ludzie, nie bójcie się triathlonu. Triathlon jest po prostu fajny. To jest sport dla każdego. Odważcie się i sięgajcie po swoje marzenia. Ja to robię cały czas.